Wiesz, dlaczego bank podczas podpisywania umowy, na przykład kredytu gotówkowego, nie powie Ci wszystkiego, czego powinien? Bo doskonale wiedzą, że ponad 90% osób, które podpisują kredyty, nie czytają umów kredytowych. I mimo tego, że w umowie kredytowej jest zapis, że dana umowa nie jest zgodna z ustawą o kredycie konsumenckim, to i tak bank nalicza Ci więcej w skali każdego miesiąca, niż tak naprawdę powinien. A dlaczego? Bo i tak nie czytasz ustawy o kredycie konsumenckim, prawa bankowego i kodeksu bankowego. I wyobraźcie, że ponad 96% umów podpisywana w Polsce jest błędnie konstruowana od 2011 roku. I płacisz większe odsetki kredytowe względem tego, niż powinieneś. Teraz może zadasz sobie pytanie, no to ile banki zarobiły podczas błędnie naliczania umów właśnie kredytowych? Gdzie tych sztuk kredytowych było kilka milionów w przeciągu kilkunastu lat. I biorąc dane o analizach, które posiadamy, średnia wartość pozwu sądowego dla naszych klientów wynosi 37 tysięcy złotych. A więc 37 tysięcy złotych razy 7 milionów to jest tak duża liczba, że ona nawet tutaj by się nie zmieściła. No dobra, i teraz może w twojej głowie pojawia się myśl, okej, no to gdzie mogę przeanalizować swoją umowę? Możesz ją wysłać do mnie na krystiankoculak@gmail.com i sprawdzę, czy twoja umowa zawiera błędy, albo w najgorszym wypadku nie stracisz ani grosza.